Moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z takim nietypowym odcinkiem, w którym poruszę temat internetu. Jak wiemy, internet kierowcom, jak nie tylko kierowcom, w dzisiejszych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku jest bardzo potrzebny, chociażby do lepszego komfortu pracy. Jednak potrzebujemy mieć jako kierowcy dostęp szczególnie do Google Mapy, do komunikacji się ze swoją rodziną, więc przychodzę z całkiem fajną alternatywą sprawdzoną przeze mnie, jeżeli chodzi o internet w tym momencie na międzynarodówce. I zaznaczam na samym początku, że nie jest to odcinek sponsorowany. Robię to po prostu ze względu na to, żeby Wam podsunąć całką, całkiem fajną, jak nie najlepszą, na ten moment alternatywę o nielimitowany, e, internet na międzynarodówce. Może już przejdźmy do szczegółów, bo to będzie krótki odcinek, taki informacyjny, żebyście sobie mogli to sprawdzić albo po prostu już zacząć tą, e, kartę użytkować. Jednym warunkiem, który musicie spełnić, żeby działał Wam ten internet w stu procentach, to jest to, że musicie mieć niestety, ale telefon komórkowy, który ma możliwość dodania karty eSIM. To jest ten jedyny warunek, żeby to po prostu wszystko ładnie, pięknie funkcjonowało. Jeżeli chodzi o ten internet, e, z sieci Holafly, to od razu Wam mówię, że jest to nielimitowana ilość internetu, czyli nie ma tam do wykorzystania stu giga, ani dwustu, ani pięciuset, tylko jest po prostu no limit, łącznie ze Szwajcarią, łącznie z Anglią. Aktualnie jestem w Anglii i nagrywam ten odcinek, więc mm, po prostu mamy wszystko no limit, co jest najważniejsze. Jedyny przeze mnie zauważalny minus, który do końca dla mnie nie jest minusem, ale wiem, że dla może niektórych osób może to być jakieś utrudnienie i ten minus może się okazać duży. To jest to, że jak już dodamy sobie tą kartę eSIM i już internet nam będzie w naszym telefonie śmigał, to niestety nie możemy robić z niego hotspota, czyli nie zrobimy sobie hotspota na swojego laptopa, żeby sobie na laptopie obejrzeć jakiś film, tylko wszystko musi być skupione na telefonie komórkowym. Mi to w zupełności wystarcza i ja korzystam praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z telefonu komórkowego, a laptopa używam tylko do montowania filmów. No niestety jest to dla mnie troszeczkę, ym, może inaczej, mogłoby to być dla mnie troszeczkę wygodniejsze, gdybym mógł sobie robić tego hotspota, bo wtedy mógłbym dodawać częściej odcinki, a teraz po, po prostu odcinki będę dodawał, mm, podzielone raz w tygodniu albo raz na półtora tygodnia, jak będę miał jakąś dostęp do sieci, albo po prostu będę użytkował ze swojego telefonu, em, ze swojej sieci Play, e, ten internet na potrzeby dodania nowego odcinka na kanał. Ale tak, jeżeli chodzi o Facebooki, YouTube, Netflixy, em, jakiegoś innego tego typu, em, aplikacji, internetu jest w bród, nie ma żadnych limitów. Polecam to sprawdzić, polecam w ogóle tak naprawdę każdemu, które, każdego, każdemu kierowcy, którego spotykam teraz na trasie i się pyta, że jaki internet używam, to naprawdę, mm, ludzie później do mnie odzwaniają albo gdzieś tam piszą, bo się wymieniamy telefonami, albo gdzieś tam dodajemy się na Facebookach, że naprawdę bardzo fajnie im to funkcjonuje. Przede wszystkim, y, internet działa, jak macie już telefony takie bardziej nowocześniejsze i macie już możliwość, y, posiadania pięć G czy cztery G, to naprawdę obsługuje to ta sieć bez żadnego problemu. Łącznie, tak jak powiedziałem, Szwajcaria, Anglia, kraje jakieś dzikie, czyli tam jakieś Bałkany, wszędzie internetu jest bez limitu. Link oczywiście macie w opisie, możecie sobie to sprawdzić. Ja polecam Wam wybierać największy ten wariant, bo on jest w sumie najbardziej opłacalny, czyli płacicie za niego dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, zależy też od kursu, to wychodzi jakieś, jakieś około czterysta złotych na polskie i macie to na okres trzech miesięcy. Czyli ten największy pakiet, który sobie tam wybierzecie, jest on na trzy miesiące. I nie jest to żadna subskrypcja, ponieważ jak się tylko skończy ten pakiet, to ponownie musicie wejść na stronę Holafly i po prostu zakupić nowy pakiet. To jest fajne, bo nie musimy martwić się o to, że pieniądze same się będą po prostu z konta odciągały, tylko one będą jednak dysponowane w stu procentach przez nas. Jeżeli na przykład nie chcemy wykupować, to po prostu nie wykupujemy tego internetu i go nie użytkujemy. Tak naprawdę, więc to jest bardzo fajna opcja. Opcji jest zdecydowanie więcej, ale im krótszy okres, im, im weźmiecie pakiet, że tak powiem, na krótszy okres, to tym jest gorsza cena. Działa to tak, że maksymalny pakiet tak naprawdę wychodzi zdecydowanie najlepiej, bo to wychodzi w przeliczeniu na jakieś, jak sobie rozdzielimy to na trzy miesiące, no to też wiadomo, wszystko jest zależne od kursu, jaki mamy na dany moment, ale gdzieś to wychodzi w granicach od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu złotych miesięcznie przez te trzy miesiące za ten internet. Więc to jest moim zdaniem bardzo fajna alternatywa. Jestem użytkownikiem tej sieci już od sześciu miesięcy prawie i naprawdę nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. I co? To byłoby na tyle. Wszystko jest tak naprawdę w opisie. Jeżeli mielibyście problem oczywiście z zainstalowaniem tego, to po prostu piszcie do mnie na Instagramie. Instagrama macie w opisie. Chętnie Wam pomogę, bo naprawdę warta jest ta sieć zainwestowania, żeby mieć po prostu spokój i nie musicie się martwić, czy dana sieć, która za chwilę zostanie otwarta w Anglii, za trzy cztery miesiące znowu nie padnie i jednak się zmieni wszystko tak, jak jest to teraz aktualnie z E E. Więc co? Zachęcam Was do komentowania. Jak ktoś używa już tej sieci, to zachęcam, żebyście pokazali się i po prostu przedstawili swoją opinię na temat tej sieci. Im będzie więcej opinii, tym będzie po prostu potencjalny widz, który jest tym zainteresowany, miał lepsze przekonanie do tego, żeby skorzystać z tej sieci. Ja to używam, polecam w stu procentach. I co? Dzięki za oglądanie. Myślę, że to będzie Wam się podobało i służyło przede wszystkim. I co? Za parę dni, myślę, że w niedzielę, w tą niedzielę, wjedzie nowy odcinek na kanał już bezpośrednio z trasy. Trzymajcie się i do usłyszenia.